Proszę, złota płyta, złota płyta. Wojtku. Złota płyta, Pono, to dla ciebie. Gratulacje. Złota płyta.
Wielce szanowny panie Wojciechu, Sokole, mój ty najwyższych lotów. Wielce szanowny panie Pono, doszły mi takie wiadomości, bardzo miłe informacje, że jest złota płyta przy pomocy fantastycznej firmy Prosto. Przewrotny tytuł, pieniądze dzisiaj w cenie, bardzo mądry i filozoficzny. Ja bardzo serdecznie dziękuję e, za udział, za zaproszenie.
Franek Kimono, czyli Piotr Fronczewski, to jest mega fajny gość z tym dystansem.
Jestem barmanem na tym dancingu. Pierwszy raper, nie było jeszcze stringu.
Strasznie się cieszę, że udało się z nim coś zrobić.
A teraz bardzo na serio i szczerze od serca. Chłopcy, jeżeli byście czegokolwiek potrzebowali, to sobie kupcie.
E, chcielibyśmy zaprezentować nasz najnowszy teledysk, który mówi o tym, e, o sztucznych uśmiechach, klepaniu się po ramionach i wchodzeniu sobie w...
Niech się ludzie cieszą, że nie polecieliśmy dalej.
Cukier, cukier.
Mało kto się zna, ale wszyscy się lubią. <laughs> I wszyscy się lubią i wszyscy się... Ziomuś, ziomuś, nie?
Daleko się nie zajedzie na wazelinie, no, tak bym, tak bym to mógł określić innymi słowami.
Jaki ty masz plan w ogóle na tą płytę?
Plan jest taki, szykuję demo.
Wiesz co jeszcze zrób? Dziurki w tej kieszeni. Miałem takie okresy, kiedy w ogóle nigdzie nie mieszkałem. Nic tam nie dorzucam. E, zdaję się na mistrzów palestyńskich.
To jest coś, co sobie kiedyś tam bardzo dawno wymyśliłem i, i, i brnę do tego, drążę ten temat i nie odpuszczę.
Jaki ty masz plan w ogóle na tą płytę?
Plan jest taki, szykuję demo.
Wiesz co jeszcze zrób? Dziurki w tej kieszeni. Miałem takie okresy, kiedy w ogóle nigdzie nie mieszkałem. Nic tam nie dorzucam. E, zdaję się na mistrzów palestyńskich.
To jest coś, co sobie kiedyś tam bardzo dawno wymyśliłem i, i, i brnę do tego, drążę ten temat i nie odpuszczę.
pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiątego.
Koncert.
Jaki, jaki ty masz plan w ogóle na tą płytę?
Yy, a więc tak, plan jest taki, szykuję demo. <laughs> W przyszłym tygodniu wejdę do studia i myślę, że na, pod koniec przyszłego tygodnia już będę miał jakieś próbki takie do pokazania, żeby można było zacząć dyskutować i, i Wojtek, żeby mógł się dopisywać. No ja jestem traktowany na takim samym poziomie przez prosto jak inni artyści. Nie jestem tutaj wyróżniany, bo nagrałem T P W C i tak dalej. Muszę przygotować demo, żeby, żeby usiąść do negocjacji. Nie wiem, czy wam się to spodoba w ogóle, bo to będzie całkowicie coś, coś nowego. Sam się nie mogę doczekać, aż nagram te demo. <laughs> Jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie. Tak.
Tutaj zrobili różną aplikację, jedną taką zrobili, a drugą taką.
To, jest, to taki będzie już? To jest ostateczny model?
Tylko to też ma być przyklejone, a nie przyszyte. I w ogóle wrzucili z...
No bo to miało być na tym, przecież na prasowance.
I wrzucili z papierem, w ogóle nie odkleili papieru i nie przyprasowali, tylko wrzucili z papierem i przyszyli.
No tak.
Dobra akcja.
Jestem tą ostateczną osobą, która akceptuje design cały. Czyli są, są ludzie, którzy to robią, a ja po prostu mówię to, to nie. Idziemy w tym kierunku albo w tamtym. Wiesz co jeszcze zrób? Dziurki w tej kieszeni. Z oczkami. Bo jak ci się woda nabierze, to będziesz miał...
Wiem.
Ja już rzadko teraz projektuję. Trochę projektowałem ubrania, ale teraz już, już jakby za dużo rzeczy mam na głowie. Czasami nie można robić wszystkiego po prostu. Spałem ze dwie godziny.
Prima aprilis. Kogo udało ci się dzisiaj wkręcić?
Nikogo, bo z, z powodu mm, tego, że mam trochę zajęty dzień, nie miałem czasu na pierdoły generalnie. Ale może jeszcze coś przede mną.
Czy teraz czujesz się już człowiekiem spełnionym?
Nie, a skąd? Człowiek musi zbudować dom, posadzić drzewo, mieć dzieci. Ja nie mam nic z tych rzeczy. Od właściwie chyba szesnastego roku życia wynajmowałem mieszkania. Oprócz tego miałem takie okresy, kiedy w ogóle nigdzie nie mieszkałem. E, I musiałem sobie gdzieś tam znaleźć e, miejsce, żeby, żeby spędzić noc. Bardzo długa droga jest przede mną, a skąd? Nie, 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 ja się czuję, nie będę nigdy czuł spełniony. Ja należę do tych osób, którym zawsze czegoś brakuje.
Zdjęcia, jeszcze kamera, człowiek. Ogoliłbym się. Bardzo dużo miałem ucieczek w swoim życiu od stanów, że tak powiem, e, świadomości. Chciałem przebywać w stanach nieświadomości. Dzisiaj jestem wolny od nałogów, można powiedzieć. Piję alkohol w umiarkowanych ilościach. I ta shisha to jest takie zastępstwo jakby tego wszystkiego poza, co kiedyś było, a tego dzisiaj nie ma, tak?
A polecam butter chicken.
Ta shisha daje mi takie ukojenie i jest bardzo przydatna. Jak się denerwuję, to na przykład od razu myślę, żebym sobie zajarał tej sziszy. Nic tam nie dorzucam. E, zdaję się na mistrzów palestyńskich, e, którzy nauczyli mnie, że trzeba palić tytoń jabłkowy z dodatkiem anyżu i to jest najlepsza opcja.
Czasem w życiu podejmując szybką decyzję, nie zważając na jej prawdziwe konsekwencje. Masz do siebie po fakcie później pretensje, nie wiesz, czy to jest słuszne, walisz tę lekcję.
Nie to, co byśmy wywalali, tak?
Tak, i teraz
Tak, to jest inwentaryzacja, którą wykonaliśmy i
mamy do wywalenia wszystko stąd.
Ośrodek na Pradze jest pod opieką dwóch fundacji, naszej Fundacji Hej Przygody i Fundacji imienia Zbyszka Cyganiewicza. Fundacja Hej Przygody zajmuje się bardziej taką sferą kulturową, artystyczną, natomiast Fundacja Cyganiewicza zajmuje się sferą kultury fizycznej, wychowania fizycznego.
Na siłownię i na ten, tak samo,
Yy.
I na gabinet.
tak? I na tam, gdzie sportowcy mają być.
A ile, ile, a ile, ile, ile jest potrzebne miejsce dla siłowni? Tyle wystarczy? Bo to mają być rowerki, tak? Rozgrzewka czy co?
Znaczy zasadniczo to wiesz, atlas, atlas, atlas ze dwie ławki.
Ciężary, ciężary.
M M A, box, kickboxing yy, będzie prowadzić się, będą prowadzić się naprawdę poważne postacie z tych, z, z tych, z tych yy, konkretnych sztuk walki.
Chęci mam na to, żeby z dzieciakami się spotkać, wiesz, pokazać im jakieś, wiesz, jakieś spotkania, czy jakieś znaleźć ludzi, którzy by prowadzili, wiesz, zajęcia boksu i tak dalej, reprezentując mnie.
Znaczy nawet wiesz co, nawet możemy... Ale to...
No oczywiście jakieś, jakieś, wiesz, jakieś lekcje również sam bym mógł dawać, czemu nie?
No o to chodzi. No dobra, dobra, się, no to mamy, wiesz.
Mamy deal.
Mamy deal! Albert Sosnowski jak gdyby tutaj jest y, naszym ambasadorem y, boksu. Zobacz, tak, tak to wygląda w tym momencie, a tak to będzie wyglądało, jak się pozbędziemy ścian.
No tak na teraz.
Nie? Tu będzie ta sala duża, tutaj chcemy wyegzekwować miejsce na siłownię, tu będą szatnie, prysznice i biura i jakieś tam jeszcze pracownie. I wiesz, i stówka, stówka sali chyba starczy ci, co?
Ciekawe, pokaż. No, stówka sali jest przyzwoicie.
Albert od zawsze nam pomagał w jakiś tam sposób, prawda? Od momentu, kiedy się poznaliśmy, zawsze uczestniczył w jakichś działaniach charytatywnych, I tak dalej, i tak dalej. No i tutaj to się bardziej sprecyzowały te, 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 te działania.
Wszystko za friko gratis i tylko dla mnie było ciepło.
Wszyscy znają Jurasa z y, hip-hopowych wyczynów. Juras jest y, y, autorytetem w dziedzinie kickboxingu i jak gdyby oprócz tego, że prowadzi swoją szkółkę, do której wszystkich zapraszamy, zresztą opowiada o tym też, mm, będzie też y, prowadził zajęcia z dziećmi w fundacji.
Gratuluję wygranej.
Taka podpowiedź. Podpowiedź szybka, bo wyleciało mi z głowy. Słyszałem, chory byłem.
Dzięki, dzięki.
Wiemy, co, czego nam, nam potrzeba, bo tak samo jesteśmy tymi ludźmi z, z tej ulicy, z tej, z tej Warszawy i z tej Polski i wiemy, co, co trzeba, yy, czego nam trzeba, a my, a jak gdyby, no, tak naprawdę, wiesz, no, jesteśmy jakimś tam odzwierciedleniem tych dzieciaków.
Tam mam pizzy. Siemasz.
Cześć Marcin.
Siemasz. A.
No, siemanko, w końcu pokaż to.
Tak wyglądają rzeczy.
Pokaż. I ty kurde.
Dragon Orient Team. Nowy sponsor, proszę bardzo.
No elegancko, fajnie. W końcu będę wyglądał jakoś normalnie na walce.
To jest coś, co sobie kiedyś tam bardzo dawno wymyśliłem i, i, i brnę do tego, drążę ten temat i nie odpuszczę.
Dobra, zawijam.
Eee, zamknięte wszystko. Dobra, chodź.
No.
Dobra, lecimy.
Fajne dosyć, szkoda, że jest dużo modeli.
Jeszcze przed nami pokonuję drogę, ile więcej za nami, tego nie powiem. Wiele jeszcze przed nami, pokonuję drogę, o ile więcej za nami, tego nie.
No dobra, to wszystko. Zdrówka, hej, przygoda dla wszystkich, trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia na szklanym ekranie. Cześć.